Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Ja niedawno wstałam i jeszcze sobie leżę w łóżku. Taki przyjemny <laughs> poniedziałek. Oglądam sobie vlogmasy, wszystkie nadrabiam, bo przez weekend nie za bardzo miałam czas, ale tak oglądam sobie. Mega się cieszę, że mam taki fajny poranek dla siebie. Powinnam być na studiach, ale nie jestem, bo stwierdziłam, że na właśnie wykłady chodzić nie będę. Aktualnie właśnie y, będę sprawdzała, jak się ma moja paczka, w sumie nasza y, paczka z Polski, bo miała iść dwa tygodnie i dwa tygodnie minęło w tamtym tygodniu, ale zastanawiam się, czy to nie jest e, dwa tygodnie robocze, więc wiecie, te cztery dni jednak e, dochodzą. Jest, jest napisane, że jest przygotowana do doręczenia, także może już dzisiaj będę miała paczkę z Polski. Mega się cieszę, bo tam jest y, ciuchy mojego męża, moje, y, te co sobie w Polsce pozamawiałam, więc już będę miała. Postanowiłam, że trochę czas zacząć dbać o siebie, o swoje zdrowie i mam tutaj witaminę D, którą już jakiś czas temu y, kupiłam i w ogóle nie brałam, a niestety, ale pogoda angielska mm, no, jest jaka jest, więc trzeba zacząć e, się suplementować, bo może być problem. Zaczynam też brać ashwagandę, bo mm, ostatnio jak robiłam badania kortyzolu, to niestety, ale wyszedł mi sporo podwyższony, e, więc słyszałam, że ashwagandha bardzo dobrze działa, już miałam ją wcześniej, więc e, wracam do niej. Wszystko było w porządku.
Zabieram się za montaż y, vlogmasa siódmego. Tak jak mówiłam, dwa dni nie nagrywałam, ale już zabieramy się i dzisiaj pewnie wlatuję na kanał. Dzisiaj mamy poniedziałek. Właśnie przestałam montować, bo przyszła paczka z Polski i niestety, ale była tu uszkodzona, teraz jest trochę bardziej, bo ja już kawałek oderwałam, ale zobaczymy, czy niczego tu nie brakuje. A była naprawdę mocno zapakowana, więc nie wiem. Są rzeczy, które dała mojego męża babcia. A tu są nasze ciuchy i tak dalej. Hopa, tu na przykład jeden z nich, także to będzie haul zakupowy z tego. Mm, także no zobaczymy, czy wszystko przyszło. Wiecie, ja mm, ogólnie postanowiłam, że zgłoszę to, że paczka była zepsuta, ale to nie ze względu, że nie wiem, chcę jakieś pieniądze wywodzić czy coś, nie, absolutnie. Ale jak ja zgłoszę, to może będę bardziej uważać na przyszłość z innymi paczkami, bo to trochę wyglądało, jakby ktoś chciał grzebać. Ja ogólnie nawet nie pamiętam, jakie rzeczy tam wkładałam, ale z tego co widzę, to wszystko jest to, co było najważniejsze. Mm, więc nie ma problemu chyba jako tako. E, więc no, no, no te główne rzeczy są, tak? E, ale jeżeli ktoś na przykład by miał bardziej drogocenne rzeczy w paczce, no to mógłby być problem. Ale jedyny plus jest taki, że doszło w ciągu dwóch tygodni. Następnym razem myślę, że jak będę wysyłać paczkę z Polski właśnie do Anglii, to będę to robiła po prostu kurierem, bo kurierem idzie tydzień i prawdopodobnie jest to bardziej bezpieczne. A teraz szło, szło pocztą polską, więc no troszeczkę tam to potrwało, ale no wszystko jest, także, także cieszę się mega, że po prostu mój mąż będzie bardzo zadowolony, bo kupił sobie kurtkę i w końcu mu dotarła. Jest ona z Wranglera, taka ala skórka, nie wiem w ogóle co to jest za materiał, ale no taka fajna, jakościowa kurteczka, więc będzie się cieszył, jak zobaczy. Pewnie już założy ją w weekend. No, fajna, fajna bardzo.
Właśnie skończyłam robić notatki związane z trzecim tygodniem nowego semestru. Jest, są to jakby trzy tygodnie w jednym <laughs> zeszycie. Zobaczcie, jak mało mi stron zostało na zadania tylko. Już mam zaplanowany egzamin na dziesiątego stycznia, więc idealnie po powrocie jeden tydzień będę sobie chodziła i mam od razu egzamin, ale jest on online, także luz, online to online, wiadomo jak to wygląda. Także mam tutaj też próbne egzaminy, które mogę sobie robić, dali nam trzy, także mega fajnie i po prostu będę, wezmę sobie ten zeszyt do Polski i coś tam będę sobie powtarzała, ale wątpię, prawdopodobnie dopiero to zrobię, jak wrócę, bo ja nie lubię się przygotować zbyt wcześnie, więc no mam tutaj trochę zadań do... Przejdźmy do ulubionej rzeczy, jakim jest kalendarz adwentowy. I teraz szukam numerka dziesięć, bo wczoraj było dziewięć, jest dziesięć, także uuu, mamy jakiegoś cukieraska, bo cały czas coś do mnie pisze. Mamy takiego cukieraska. O, czekoladowa kulka. Za dużo już tych słodyczy w ostatnich paru dniach, przez to, że mam ten kalendarz, to cały czas jem słodycze. Ale to dosłownie cały czas. Masakra. I numerek dziesięć z tego kalendarza. Kolejna zielona, organiczna herbatka i jest to kawa czekoladowa, kakaowa, kawa kakaowa. Tak jest napisane. Także ciekawe. E, ogólnie ja wszystkie te mm, herbatki, które tutaj mam, wezmę sobie do Polski i będę sobie z mamą piła herbatki. Będziemy testowały wszystkie herbateczki i w ogóle mega. Już będę musiała zacząć się pakować, pakować do Polski ze względu na to, że jutro mam taki ostatni luźny dzień, bo w środę jadę na studia, więc rano praktycznie nic nie zrobię. W czwartek jadę na studia, wracam do domu, robię paznokcie yy, i jadę do salonu też robić paznokcie. W piątek rano salon, dom, salon i sobota też praca. Także nie wiem, jak będą się pojawiały vlogi. Mam nadzieję, że jakieś się mm, pojawią, a na pewno jakieś będą. <laughs> Jakoś tak to zrobię, żeby po prostu się pojawiały. No a później w niedzielę już lecę do Polski, także ten tydzień jest naprawdę taki No, szalony troszeczkę bym powiedziała. Dużo jest rzeczy. Dużo... Mówię, że naprawdę dużo słodyczy w ostatnich dwóch dniach zjadłam, to serio zjadłam dużo. To opakowanie zjadłam całkowicie sama, prawie. A wczoraj jedno, które miałam, no to jadłam z moim mężem. No, także przesada, ale od jutra już, już nie, już nie. Zapomniałam, że miałam dzwonić do mojego męża, żebyśmy otworzyli razem kalendarz, ale nic straconego. Dzwonię do niego i otworzy przy nas. I powie nam, co ma. Jakąś czekoladkę, bo ma czekoladki z Kindera. Cześć!
Co tam?
Otwórz kalendarz.
Wziąłem, ale nic więcej nie jadłem niż miałem.
A to jak nie jadłeś? Jadłeś chyba. Który masz dzień? Pokaż.
Dziewiąty? Tylko nie wiem, gdzie jest.
A ja jestem na... A wiesz, że ja jestem na dziesiątym, bo zaczynaliśmy jeden dzień wcześniej?
Aha, no to muszę dziesiąty zaraz zjeść.
To to dziewiąty i dziesiąty możesz dzisiaj. <laughs> Smacznego. O, wyjmij od razu dziesiąty.
Nie, dziesiątego na razie nie chcę jeszcze.
Teraz lecę się kąpać. O, jak zwykle tak piszę, że mam całą rękę zawsze brudną. Lecę się kąpać, bo mm, to już czas. A chciałam się iść wcześniej spać, a jest już dwudziesta pierwsza, więc pewnie zasnę dopiero o dwudziestej drugiej. Także znowu późno. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, buziaki. Pa!